Guten Tag, meine lieben Abonnenten. Ich begrüße Sie wieder auf meinem Kanal. Heute lade ich Sie zu einer weiteren Reise ein, nämlich nach Thorn. No dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich na moim kanale. Wreszcie, wreszcie. Znowu z wami jest Wiktor Schwarzman i tym razem wyjechaliśmy do miasta Toruń, jak ja obiecałem. O, droga zajęła nam 3,5, nawet 4 godziny, 350 kilometrów. I zobaczcie, mieszkamy teraz nie w Toruniu, a w Złotoryi, około, to jest wieś około Torunia. No i zdecydowaliśmy wyjechać wieczorem też, pospacerować trochę po Toruniu, ale jutro oczywiście, że będziemy spacerowali już w dzień, czyli będzie już widać wszystko. A no a dzisiaj w nocy przyjechaliśmy wieczorem, żeby oglądać, zobaczyć to miasto, jak ono wygląda właśnie wieczorem. Zapraszam wszystkich do oglądania mojego filmika. Teraz znajdujemy się przy bramie starotoruńskiej. Mury obronne widać tak też z tyłu. Zobaczcie, no a tu jest brama taka starotoruńska.
I z tyłu też widać jakiś kościół, nie wiem co to takiego, ale zaraz podejdzie tam i zobaczymy. Toruń bardzo zachwycił nas, ponieważ to jest takie niezwykle miasto wielkie. Liczy ono 202 tysiące osób, mieszkańców. No i w takich dużych miastach oprócz Warszawy jeszcze nie byłem i od razu to widać, że to jest wielkie miasto, bo kiedy jechaliśmy po miastu 10 kilometrów od końca miasta tylko do centrum miasta, czyli długo, długo trzeba jechać i to jest tak niezwykle dla <laughs> nas i dla mnie, że taki długi dystans trzeba jechać, żeby dostać się gdzieś tam do jakiegoś miejsca. A ten budyneczek to właśnie jest Uniwersytet Mikołaja Kopernika, Collegium Maximum. Wow, zobaczcie, pobudowany on jest z takiego białego kamienia. Super. Oczywiście, że w dzień to będzie inaczej wygląd, ale w nocy też robi wrażenie. Miasto świeci się różnymi kolorami, różnymi oświetlonymi lampkami, bo dzisiaj mamy Wigilię 24 grudnia, święto, wielkie święto w Polsce. Zobaczcie, jak uniwersytet wygląda z boku. Wow, robi wrażenie, biały kamień. To po prostu jakaś sztuka. Wchodzimy właśnie do Starego Miasta. Zobaczcie, jakie tu kafeszki, śpiżarnia. Takie miłe, przytulne, ciche. Słuchajcie, robi wrażenie, robi. Ja takiego jeszcze nie widziałem, ponieważ wiem, że przeczytałem, że Toruń został się prawie niezniszczonym w czasie II wojny światowej, czyli wszystkie budowy zostały się w tym samym stanie, w jakim oni były pobudowane. Zobaczcie. Na górze jest napisane 1891 rok. Wow, ja takiego jeszcze nie widziałem budynku. Takiej budowy jeszcze nie widziałem w życiu. Na tyle jest piękna, zwłaszcza w nocy. Na tyle oświetlona pięknie.
Toruń od 1997 roku na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. To jest Muzeum Okręgowe w Toruniu. Nicolaus Copernicus. Zobaczcie, jak wygląda ten muzeum. Monumentalnie pięknie. Rybakówka. A, to reklama na terenie Gdańska. W tym domu w roku 1755 urodził się wybitny uczony i profesor medycyny, wynalazca telegrafu Samuel Thomas Soemmerring. Ile ten budynek ma lat? Jeżeli profesor tu urodził się tylko w tym roku. Boże. Altstadt Thorn. Samo Ukraińcy spacerują. Polaków bardzo, bardzo mało. Polska Akademia Nauk, Instytut Historii, Zakład Historii Pomorza. Zobaczcie, jakie wszystko są stare. Dom imienia Alfreda Kulwickiego, wybitnego działacza polskiego, Związku Inżynierów i Techników Budownictwa. Wow. Jeszcze stara tabliczka. Die Johanniskirche an der Straße Żeglarska, Seglerstraße. Autor Georg Friedrich Steiner.
W Toruniu tyle specyficznych sklepów. Zobaczcie na przykład ten Kraina Piernika. Różne, różne pierniki, oryginalnie, ręcznie zrobione, tradycyjne. Czyli takie ławeczki, w których można kupić coś oryginalnego, wyrobionego ręcznie. Zobaczcie na przykład sklep manufaktura herbaty. Różna, różna herbatka i wszystko z nią związane. Kubeczki różne i różna herbatka. No tu zobaczcie sklepik różnych cukierek. Zobaczcie. <laughs> Podchodzisz i z dołu bierzesz sobie co chcesz, ile chcesz. I takie słupki różnych cukierek. Różnokolorowych.
Ще півгодинки воно закриті, так що заходьте.
Zobaczcie, jakie to cukierki. Wow.
Dzień dobry, witam w słodkim świecie Candy Cat. Tak, i все можна мішати. Все, що маємо в бочках і скринях, можна мішати. Є одна ціна. Але ми ще, крім цього, маємо на поличках дуже цікавих речей. Це з різних закордонних поличок.
Dobry.
Dzień dobry.
Coś pomóc może doradzić?
Nie, ja na razie patrzę tylko.
Dobra.
Wow.
А черное лучше не брать, потому что
Чего да, черный
Toruń jest miasto dla turystów i tu sporo takich, nawet dużo takich sklepików specjalistycznych. W Toruniu takoż znajduje się wielki zakład Nestle, firmy Nestle, który produkuje płatki. Zobaczcie, na przykład sklepik Stara Mydlarnia, czyli robią naturalne mydło. Zobaczcie, jak jest zrobione. Muzeum Toruńskiego Piernika, 35 metrów. Pierogi. Stary młyn. Jaka jest reklama. W Toruniu jest Muzeum Toruńskiego Piernika. Sporo muzeumów tu. Sporo muzeum tu w Toruniu w mieście.
Piernikarka toruńska. Niosę pierniczki. <laughs> Zobaczcie, stara taka tabliczka zamów auto. Nie auto, nie wiem jakiego to jeszcze roku, ale <laughs> szybko, tanio, bez kaucji. Fiat Panda 29 zł za dzień. <laughs> Kiedy to były takie ceny? Wypożyczalnia samochodów. Legendarne pierniki z Torunia. Rok założenia firmy 1989. Legendäres Lebkuchen aus Torun. Legendary gingerbread from Torun.
Все прикольно. Красиво. И вот это, которое падает, надо тереть.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości.
Jutro oczywiście, że wrócimy tu i nagramy i zobaczymy wszystko w dzień, kiedy będzie wszystko widać, ale teraz też ma swój urok, ale to jest już noc. Trzeba iść do domu. Oczywiście, że jak zawsze mówię, że Toruń nie jest podobny do innych miast. Oczywiście, że on jest zupełnie inny niż reszta miast Polski, bo on nie był zniszczony, wszystko zostało się w takim samym stanie, jak było pobudowane. No i jutro jeszcze zobaczymy, czym on może nas zaskoczyć w dzień, kiedy będzie wszystko widać. I mam nadzieję, że wrażeń będzie nie mniej niż dzisiaj. Restauracja Serce Gruzji. Tutaj w 1974 roku realizowano zdjęcia do filmu Prawo i pięść. Reżyseria Jerzy Hoffman, Edward Skórzewski, muzyka Krzysztof Komeda i tak dalej. Czyli jakiś pewnie polski film.
Popatrzcie tylko, wejście do piwnicy. Zobaczcie, jakie są drzwi stare. I jeszcze takie drewniane. Boże, Boże, ile on ma lat? Nie mniej niż 150. Popatrzcie, teatr. Toruński teatr. Ha, ha, ha. Piękna dekoracja. Drewniane ściany. Wow. Słuchajcie, za każdym rogiem coś czeka na ciebie ciekawego. No dzisiaj jest zamknięte. Czyli takie średniowieczne muzeum. Coś takiego, jakieś instalacji. Ruiny zamku Krzyżackiego, pomnik drugiego pokoju toruńskiego. Zamek został zburzony w roku 1454 roku przez mieszczan toruńskich na początku powstania antykrzyżackiego z rozkazu ówczesnej Rady Miasta. Nieodbudowany przetrwał jako symbol zwycięstwa i przestrogi. Zagospodarowany w czynie społecznym, oddany do użytku w 500. rocznicę zawarcia drugiego pokoju toruńskiego. O Boże. Popatrzcie tylko, jak było w średniowieczu w 1684 roku. Było stare miasto i było otoczone wokół wodą, czyli ta rzeka była rozlata jakoś, nie wiem. I statki pływali różne, mościk tam był. I nie było takiego jak teraz. Było stare miasto w środku, a wokół niego rzeka, czyli woda. Ciekawe.
W domu, który stał w tym miejscu, mieszkał Napoleon. Bo miasto Toruń, Boże mój, 1812 rok. Czyli w tym miejscu był jakiś dom, i w którym mieszkał Napoleon. Takiego nie widziałem nigdzie w Polsce, fotopamiątka. 10 zł kosztuje jedno zdjęcie 10 na 15. Ogo. Proszę, powiedzcie mi, jak można było to pobudować w tych czasach, kiedy nie było żadnych narzędzi. Żadnych teraz, co mamy teraz w dniu teraźniejszym. No zobaczcie, tu wysokość gdzieś, nie wiem, może z 50 metrów, może nawet i nie, 100, około 100 metrów. I jak można było to wszystko zbudować bez żadnych narzędzi, ręcznie, z cegły, żeby było prostokątne wszystko, takie równiutkie te ściany. No jak? Popatrzcie tylko, raz. 100 metrów wysokości. Zawsze mnie to dziwiło. Zawsze był zachwycony, jakim cudem to wszystko było zbudowane. Te cegły, ten cement, równiutkie ściany. No wejdziemy do środka, zobaczymy, czym ono nas może zaskoczyć. Wow, jaka klamka. Popatrzcie, jaka podłoga. O, jakieś herby. Wow, te ławeczki, zobaczcie, ile oni widzieli na swoim wieku. Ile ludzi tu siedziało. Wow. Cicho, cicho. Zupełna jest cisza. Nic w ogóle nie słyszeć. Organ. Офигеть. Wszystko ręcznie Robione. To trzeba widzieć własnymi oczami. Nie przekazać wszystko przez kamerę. Jak to budowali. Obrazki. A nic nie widać. Zupełna, zupełna cisza. Tak cicho, że aż po prostu słuch reże. Na ścianach jest napisana Maria Magdalena. I obrazki, jakie były pomalowane jeszcze dawno, dawno temu. To jest ten kościół, a tu od razu obok więźnia. A tu od razu obok więźnia znajduje się sąd okręgowy, czyli sąd, więzień, kościół. Zobaczcie, jaki piękny mościk prowadzi przez Wisłę.